Push until we overflow, that's just how the story goes. Yeah, yeah, yeah. Push until we overflow, that's
Panie kochany, co tu się dzieje? Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii Subiektywnie, w której to podsumowujemy sobie newsy z branży technologiczno-mobilno-growej, w tym przypadku z dosłownie ostatnich kilku dni. Tematów będzie siedem, osiem i myślę, że będą tematy, które bardzo napawają optymizmem, ale będą też te tematy, które łamią serca. Zatem bez zbędnego przeciągania, moi drodzy, jedziemy. Zacznijmy od tytułowego tematu związanego z, no właśnie, Siri po polsku. Oficjalnie dostaliśmy już informację, jakoby Apple Intelligence oraz nowa, reklamowana już od ponad roku, Siri miała działać w bazie o, nazwijmy to w cudzysłowie, architekturę Google'a, mianowicie mając działać na Gemini. Gemini doskonale znamy, uważam to za jedną z lepszych sztucznych inteligencji, które są przeznaczone na smartfony, ale i nie tylko, chociażby Gemini Live, które radzi sobie bardzo fajnie, wiadomo, są błędy, ale ta naturalna rozmowa w Gemini jest naprawdę świetna i to jest jeden z tych elementów, który nadal trzyma mnie przy Pixelu dziewięć Pro Fold i myślę, że jeszcze przez wiele lat będzie mnie trzymać również na pikselach, ale przechodząc do mięska. Moi drodzy, jak doskonale wiemy, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na W W D C oficjalnie powiedziano nam, że Apple Intelligence oraz Siri będzie przeprojektowana, mająca łapać więcej kontekstów, ma zostać mocno przeprojektowana, dzięki czemu będzie łapać więcej zdań kontekstu, będzie miała większe możliwości, większe możliwości podsumowań, wydarzeń i wiele, wiele więcej. Mówiono, że pojawi się to na jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, potem zostało to przesunięte na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a teraz, no właśnie, jak się okazuje, Apple, mimo iż jest przepotężną firmą pod względem finansowym, generujących ogromne obroty, przychody, a jednocześnie, też ważne, zyski w postaci dochodu, okazuje się, że nie jest w stanie na ten moment jeszcze przygotować swojego A I, które mogłoby konkurować z, ja wiem, masło maślane, ale z konkurencją. Dlatego chociażby w ostatnich latach Apple Intelligence było wspierane poprzez czata G P T. Teraz dostaliśmy już oficjalną informację, że Apple będzie działać z, tak jak powiedziałem, nazwijmy to w jednym wielkim cudzysłowie, infrastruktury Google'owej w postaci Gemini. Zatem mówiąc krótko, to, co będziemy mieli na nowej Siri, która właśnie, kiedy się pojawi, też do tego zaraz przejdziemy, będzie to rozwinięcie możliwości Gemini. Zatem krótko mówiąc, jeżeli Galaxy A I jest w stanie mówić po polsku, Gemini mówi świetnie po polsku i radzi sobie bardzo dobrze z językiem polskim, zatem jeżeli w momencie wprowadzenia Siri działającej na bazie A I nie pojawi się język polski, no to możemy tutaj mówić o jasnym pluciu nam w twarz Polakom, bo jak dobrze wiemy, od czternastu lat, od dwa tysiące jedenastego roku, od premiery iPhone'a cztery S czekamy na polską Siri i jeszcze się nie doczekaliśmy. Dlatego Albo teraz, albo nigdy. Nic nie stoi na przeszkodzie pod względem finansowym, pod względem architektury, tak aby Siri również wspierało język polski na wzór Gemini od Google'a. No właśnie, ale kiedy ma się to pojawić? Jak dobrze wiecie, oficjalnie dostaliśmy już iOS dwadzieścia sześć kropka jeden, do którego również sobie zaraz przejdziemy, bo zainstalowałem i sprawdziłem. Już ruszyły bety iOS dwadzieścia sześć kropka dwa, a w iOS dwadzieścia sześć kropka cztery ma się pojawić już ta nowa Siri. Ta Siri działająca na Gemini. Co ważne, to też taka dodatkowa informacja dla Was. Apple płaci Google'owi rocznie za tego typu wsparcie i usługę jeden miliard dolarów. No cóż, siano przepotężne i mam nadzieję, że zostanie dobrze spożytkowane, a już szczególnie jeżeli mówimy o polskim rynku. Zanim przejdziemy do iOS dwadzieścia sześć kropka jeden, skupmy się na temat coraz większej ilości plotek, chociażby na MacRumors, chociażby na łamach Bloomberga, czy poprzez wypowiedzi Ming Chi Kuo, że tak w przyszłym roku, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pojawi się ten wyczekiwany przez wielu, w tym również przeze mnie, nowy budżetowy MacBook. Po prostu MacBook. MacBook ma działać na procesorze A osiemnaście Pro, czyli dokładnie tym samym C P U, który mamy w iPhone'ach szesnaście Pro. Po drugie, będziemy mieli przekątną trzynaście cali, zatem jest wielce prawdopodobne, że będzie to bryła urządzenia MacBooka R M jeden. Ta bryła, wiecie, znana jeszcze z Intelowych, a jeżeli nie, bo w przyszłym roku też będzie powoli redesign nowych MacBooków Pro i być może też w kolejnych etapach Airów, być może nawet będzie to bryła MacBooka R M dwa. Natomiast ja się bardziej upieram, że będzie to ta starsza bryła. Co ważne, procesor, tak jak mówię, A R M, no zresztą A R M to nie żadna nowość, natomiast ceny, co też jest bardzo ważne, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ewentualnie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów plus taksa. Pozwoliłem sobie sprawdzić, bo wiecie, przelicznik dolara do złotówki jest zależny od tego, o jakim urządzeniu mówimy. I tak jak niejednokrotnie Wam pokazywałem, przelicznik dolara na iPhony nie jest taki sam na złotówki jak w przypadku Maców, ale spojrzałem sobie na Maci. Bazowy Mac Mini, czyli ten polecany przeze mnie świetne urządzenie, malutkie urządzenie, jest wycenione w Stanach na pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów plus taksa, w Polsce daje to dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zatem jest to pierwsza cena nowego MacBooka A osiemnaście Pro, ewentualnie dodatkowe sto dolarów, jeżeli wybierzemy takiego Maca Mini wraz z dziesięciogigabitowym Ethernetem, mamy trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zatem w tym miejscu jest ogromna szansa i stawiam prawą rękę, może nie, ale lewą, bo jestem praworęczny, że cena tego Maca będzie się wahać w tym przedziale pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów albo sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a jeżeli kurs się nie zmieni, jeżeli dolar nadal będzie stał jak stał do złotówki, cena będzie albo trzy tysiące złotych bez złotówki, albo trzy i pół tysiąca złotych bez złotówki. Biorąc pod uwagę procesor, biorąc pod uwagę to, że będzie to ekran I P S sześćdziesiąt herców, spora bateria jak na sam procesor, bo wiecie, ten procesor jest przygotowany jednak mimo wszystko do urządzeń bardziej mobilnych, bardziej kompaktowych. Może się okazać, że to będzie niesamowicie tanie urządzenie, a jednocześnie potrafiące wytrzymać bardzo długie czasy pracy na baterii. I niewątpliwie czekam w przyszłym roku, podejrzewam, że pod koniec marca będzie premiera nowego iPhone'a siedemnaście E. O tym też sobie powiemy, ale mimo wszystko czekamy przede wszystkim na nowego MacBooka A osiemnaście Pro. No dobrze, zatem trzeci temat iOS dwadzieścia sześć kropka jeden, oficjalna aktualizacja, w ramach której dostajemy sporo, chociażby system pozwala wybrać preferowany wygląd Liquid Glass. Dla osób, które nie lubiły tej transparentności i była dla nich nieczytelna, macie możliwość zmatowienia tej funkcji. Dodatkowo mini odtwarzacz muzyczny pozwala przechodzić do następnego utworu lub poprzedniego utworu, przesuwając palcem po ekranie. AirPlay obsługujący teraz funkcję Auto Mix. Podczas nagrywania z zewnętrznych mikrofonów U S B C przy użyciu funkcji przechwytywania lokalnego można sterować wzmocnieniem. Trening można teraz rejestrować ręcznie bezpośrednio z aplikacji Fitness, plus kilka dodatkowych funkcji, ale okazuje się, że najważniejszą funkcją jest temat baterii. Ja, moi drodzy, no podejrzewam, że do czerwca nie będę instalować B E T, natomiast można powiedzieć już teraz, że po zainstalowaniu oficjalnie iOS dwadzieścia sześć kropka jeden mogę potwierdzić, że bateria działa bardzo dobrze. Wiadomo, mówię tutaj o trochę nowszych urządzeniach w postaci iPhone'a szesnaście Pro oraz iPhone'a siedemnaście Pro, natomiast jest wielka szansa, że ta aktualizacja nie psuje nic, a wiele poprawia. I bardzo dobrze, bo temat baterii to jednak mimo wszystko temat ważny, nie tylko w przypadku Apple'a, ale w każdym innym smartfonie. Temat bardzo specyficzny, mianowicie według mnie wsparcie Xiaomi to żart. O co dokładnie chodzi? Xiaomi oficjalnie poinformowało, że już niebawem rusza aktualizacja nakładki od Xiaomi HyperOS do trzy jeden. Jeżeli ma urządzenie Androida szesnaście, oczywiście wsparcie będzie, natomiast jeżeli ma Androida piętnaście, to nie dostanie wsparcia i urządzenie już w tym miejscu będzie udupione. I rozumiem średniopółkowe urządzenia w postaci jednej z linii Redmi Note dwanaście, Redmi Note dwanaście T, Redmi Note dwanaście Turbo, Redmi K sześćdziesiąt, Redmi trzynaście C, Poco F pięć, ale flagowiec Xiaomi dwanaście, dwanaście T, dwanaście T Pro, dwanaście Pro, czyli flagowiec z końcówki roku dwa tysiące dwudziestego drugiego nie dostaje wsparcia do takiej aktualizacji, no to moim zdaniem jest bardzo słabiutkie ze strony Xiaomi, bo w czasach, kiedy Samsung, Google oraz Apple bardzo cisną na wieloletnie wsparcie aktualizacjami, zatrzymując się w tym przedziale sześciu siedmiu lat, Xiaomi, no mówiąc brzydko, no udupia, wiecie, tu można powiedzieć, ale to jest trzyletni telefon, okej, ale to jest trzyletni flagowiec, urządzenie, które było sprzedawane trzy lata temu za naprawdę duże pieniądze i urządzenie kosztowało sporo. I już osoba, która wydała niemałe pieniądze na takiego flagowca, nie dostanie wsparcia. Moim zdaniem jest to fatalny ruch, szczególnie kiedy weźmiemy pod uwagę to, że urządzenia budżetowe i średniopółkowe są zasrane reklamami od Xiaomi. Pod wieloma względami lubię Xiaomi, ale to, co tutaj się odwala za sprawą chociażby tej aktualizacji i tej podanej listy urządzeń wspieranych przez HyperOS trzy jeden, moim zdaniem marnie. Kolejny temat, moi drodzy. Portal dostał wsparcie do cloud gamingu i nie mówimy tutaj już o połączeniu portala z PlayStation pięć, natomiast tak teraz mamy możliwość grania w gry chmurze ze swojej biblioteki gier z PlayStation Store. Bardzo fajna funkcja i myślę, że Sony mocno stara się weryfikować i sprawdzać te potencjalne zainteresowanie graczy, szczególnie biorąc pod uwagę to, że za dwa lata, a jeżeli nie za dwa, to trzy lata pojawi się nie tylko PlayStation sześć, ale PlayStation sześć mobilne, przenośne, więc myślę, że będzie to fajny benchmark dla graczy. Z takich kolejnych krótkich informacji mówi się, jakoby w przyszłym roku miał zostać zaprezentowany nowy iPad Mini. Będzie to urządzenie działające na procesorze A dziewiętnaście Pro, czyli procesorze znanym z iPhone'a Air czy iPhone'a siedemnaście Pro. Ekran O L E D owy osiem i cztery cala, mówi się, jakoby miał być sześćdziesiąt herców, ale nie wierzę, że Apple będzie miało czelność wepchnąć ekran O L E D owy sześćdziesięciohercowy. Ja obstawiam mimo wszystko sto dwadzieścia, no i cena myślę, że będzie podobna do tej, co jest teraz. Na koniec, moi drodzy, chyba jedna z y, najgorszych informacji, kiedy wychodziło G T A pięć, wiecie co, aż sobie zapisałem, bo nie pamiętałem. Kiedy wychodziło G T A pięć, miałem lekko dwadzieścia sześć lat i parę miesięcy. Kiedy wyjdzie G T A sześć, <laughs> będę pół roku przed czterdziestką. Niestety dostaliśmy wczoraj informację na Twitterze od Rockstar Games, jakoby dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku premiera, planowana premiera G T A sześć miała się odbyć, ale się nie odbędzie, bo premiera została przesunięta na okres świąteczny dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zatem od dnia dzisiejszego ponad rok jeszcze musimy czekać na G T A sześć. Pozwólcie może, że przeczytam, to jest po angielsku, ale pozwólcie, że od razu przetłumaczymy tutaj na polski. Premiera G T A sześć odbędzie się w czwartek dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przepraszamy za wydłużenie czasu oczekiwania, ale te dodatkowe miesiące pozwolą nam ukończyć grę z poziomem dopracowania, jakiego oczekujecie i na jaki zasługujecie. Dodatkowo drugi wpis pod tym. Jeszcze raz dziękujemy za cierpliwość i wsparcie, choć oczekiwanie jest nieco dłuższe, jesteśmy niezwykle podekscytowani, że gracze będą mogli doświadczyć rozległego państwa Leonida i powrotu do współczesnego Vice City. Z poważaniem i z szacuneczkiem Rockstar Games. No boli. Z mojej strony byłoby to wszystko. W przyszłym tygodniu powinniśmy się zobaczyć trzy razy w trzech materiałach. Pierwszy temat będzie to podsumowanie mojej pięcioletniej styczności z konsolami nowej generacji, bo jak dobrze wiecie, niedawno minęło pięć lat PlayStation pięć, a co przekłada się również na to, że serii Xboxa dodatkowo będzie recenzja nowego flagowego OnePlusa oraz znacznie tańszy monitor dedykowany pod macOS i byłoby to wszystko. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, za obejrzenie i wytrwanie do końca dzisiejszego materiału. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania albo chcielibyście poruszyć jakiś z omawianych tematów, a już na pewno Siri po polsku, które teraz no już nie ma bata, jeżeli to się nie pojawi, to jasne plucie w twarz Bartkowi i każdemu innemu Polakowi, to zapraszam, moi drodzy, do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Ja tymczasem dziękuję serdecznie, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się za kilka dni. Do zobaczenia. See ya. Cześć.